Gramatyka.
Na wesoło. Cześć, jestem czasownik. Kumple mówią na mnie czasek. Bez moich supermocy nie ruszysz ani ręką, ani nogą. Odpowiadam na pytanie, co robi, co się dzieje.
Siedzi, cieszy się, ucieka, wysyła, wchodzi, tańczy, liczy. Czasownik to odmienna część mowy, która wyraża jakąś czynność lub stan. Informuje, że ktoś coś robi, robił, będzie robił, albo że coś się dzieje, działo, będzie dziać.
Czasownik wyraża akcje, czynności i stany. Hej, co robisz? Siedzisz? Oglądasz? Jesz? Wszystkie odpowiedzi wyrażające czynność będą przykładami czasowników.
Czasowniki mogą mieć formy osobowe bądź nieosobowe. Forma osobowa to postać czasownika, która jest określona pod względem osoby, czyli wskazuje, kto wykonuje daną czynność. Na przykład ja stoję, ty przybijasz, on wysłał. Tutaj dokładnie wiemy, kto coś robi. Natomiast forma nieosobowa, inaczej bezosobowa, to postać czasownika, która nie jest określona pod względem osoby. Oznacza to, że nie wiadomo, kto wykonuje czynność. Przykłady to stać, przybito, wysłano. W tych przypadkach nie wiemy, kto to zrobił, ponieważ czasownik nie wskazuje wykonawcy. Formy osobowe czasownika wskazują, kto wykonuje czynność. Na przykład ja, ty, on, ona, ono. Czasownik biegać w formach osobowych. Ja biegam, ty biegasz, on biega. Formy nieosobowe, bezosobowe, w których nie można wskazać osoby wykonującej czynność. Przykład: czasownik biegać w formie bezosobowej, biegano, biega się. Do form nieosobowych czasownika zaliczamy bezokolicznik, na przykład biegać, jeść, rozbić. Formy czasu przeszłego zakończone na no lub to, na przykład biegano, jedzono, rozbito. Imiesłów przysłówkowy, na przykład biegnąc, jedząc, rozbijając. Imiesłów przymiotnikowy, na przykład wybiegany, zjedzony, rozbity. Formy bezosobowe z się, na przykład biega się, je się, rozbija się.
Bezokolicznik to podstawowa, nieodmienna forma czasownika. Nie dowiemy się z niej, kto i kiedy wykonuje czynność, czy już się dokonała, czy odbywa się teraz, a może dopiero ma nastąpić w przyszłości. To jakby imię czasownika, jego forma podstawowa. Biegać to bezokolicznik, a biegnę, biegasz czy biegałem to jego odmiany.
Bezokolicznik w nim łatwość tkwi, z końcówką ci lub cy w zdaniach brzmi.
Imiesłowy mogą być nieco podstępne, zwłaszcza gdy próbują udawać inne części mowy. Na klasówce lepiej być ostrożnym. Imiesłów przymiotnikowy to rzecz ciekawa. Dzieli się na czynny i bierny. Taka sprawa. Na pytanie jaki, który zawsze odpowiada. Kończy się na tyny, ący. To jego zasada. Odmienia się jak przymiotnik przez przypadki i rodzaje liczby. Tu są różne zagadki. Rozpoznać go łatwo, to nic trudnego. Czy wyraża czynność? To klucz do tego. Imiesłów przymiotnikowy to nieosobowa forma czasownika, która odpowiada na typowo przymiotnikowe pytania. Jaki? Który? Imiesłów przymiotnikowy czynny ma końcówki ący, ąca, ące. Opisuje zachowanie wykonawcy czynności lub jakiś stan. Spójrz na przykłady. Piszący, zamykająca, wysyłające. Z kolei imiesłów przymiotnikowy bierny kończy się na ty, ta, te, ny, na, ne. W tym przypadku uwaga koncentruje się nie na tym, kto wykonuje czynność, ale na tym, czego ta czynność dotyczy. Spójrz na przykłady. Pisany, zamknięty, wysłany. Na koniec, jak rozpoznać, czy dany wyraz jest imiesłowem? To proste. Zadaj sobie pytanie, czy wyraz pochodzi od czasownika i czy wyraża jakąś czynność. Imiesłów przysłówkowy. Co to takiego? Dzieli się na współczesny i uprzedni do tego. Na pytanie jak, gdzie, kiedy zawsze odpowiada. Kończy się na ąc, łszy, wszy, to jego zasada. Pamiętaj, że go nie odmieniamy, a w zdaniu przecinkiem od reszty oddzielamy. Rozpoznać go łatwo, to nic trudnego. Czy wyraża sposób? To klucz do tego.
Imiesłowy przysłówkowe są nieosobowymi formami czasownika, które przypominają przysłówki i odpowiadają na pytania jak, gdzie, kiedy. Ich zaletą jest to, że się nie odmieniają, co ułatwia ich stosowanie w zdaniach. Imiesłowy przysłówkowe współczesne kończą się na ąc. Przykładami są pisząc, zamykając, wysyłając. Używamy ich, gdy co najmniej dwie czynności lub sytuacje zachodzą równocześnie. Przykład zdania z imiesłowem przysłówkowym współczesnym to: pisząc wypracowanie, słuchałam muzyki. W tym zdaniu obie czynności, pisanie wypracowania i słuchanie muzyki, dzieją się w tym samym czasie. Imiesłowy przysłówkowe uprzednie kończą się na łszy lub wszy. Przykładami są napisawszy, zamknąwszy, wysławszy. Używamy ich, gdy jedna czynność ma miejsce przed drugą. Przykład zdania z imiesłowem przysłówkowym uprzednim to napisawszy list wyszła z domu. W tym zdaniu najpierw napisała list, a dopiero potem wyszła z domu. Pamiętajmy, imiesłowy przysłówkowe zawsze oddzielamy przecinkiem od reszty zdania. Imiesłów czynny ący ma, bierny tyny do zdania da. We współczesnym ąc zawsze towarzyszy, a w uprzednim łszy wszy boją się myszy. Czasowniki niewłaściwe są jak uparci buntownicy. Nie odmieniają się i nie mają bezokolicznika. Zawsze brzmią tak samo. Określają nakaz, możliwość, konieczność. W języku polskim pełnią jednak ważną rolę. Najczęściej zastępują czasowniki w konstrukcjach modalnych. Przykłady: można, trzeba, wolno, szkoda, warto, wypada. Warto pamiętać, nauka całe życie trwa. Trzeba uczyć się każdego dnia. Można odpocząć, gdy nadejdzie czas. Wolno bawić się raz po raz. Szkoda czasu na leniuchowanie. Wypada działać, to oczywiste zadanie. Zobacz, jakie końcówki przybierają nieosobowe formy czasownika.
Podlegam koniugacji, czyli odmianie przez osoby, liczby, czasy, rodzaje, strony, tryby.
Czasowniki odmieniają się przez czasy, osoby, liczby, rodzaje, strony, tryby. Coś zdarzyło się wczoraj, coś dzieje się teraz, a coś wydarzy się dopiero jutro. Aby wyrazić tą czasową rozbieżność, czasownik przybiera różne formy. Precyzują to czasy czasownika.
Czasownik się odmienia, trzy różne czasy wciąż zamienia, przeszły, przyszły, teraźniejszy. Poznaj je, a będziesz mądrzejszy.
Czas teraźniejszy. Służy do wyrażania czynności, które wykonujemy teraz, na przykład piszę książkę. Czynności, które powtarzamy, na przykład codziennie chodzę do szkoły. Czynności odnoszące się do trwałego stanu lub właściwości, na przykład woda wrze w stu stopniach Celsjusza. W przysłowiach, sentencjach, na przykład kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Zrobię to jutro. Do tej wymówki przyda nam się czas przyszły. Wyraża czynność, która dopiero nastąpi, czyli wydarzy się w przyszłości. Wyróżniamy czas przyszły prosty, który tworzymy za pomocą czasowników dokonanych, na przykład zrobię, napiszę, przeczytam, zjem, przyjdę, pobiegnę. Oraz czas przyszły złożony, składający się z czasownika być w odpowiedniej formie oraz czasownika w bezokoliczniku lub w formie trzeciej osoby. Na przykład będę robić, będę robił, robiła, będę pisać, będę pisał, pisała, będę czytać, będę czytał, czytała, będę jeść, będę jadł, jadła. Kiedyś to były czasy. Aby powspominać, potrzebujemy czas przeszły. Wyraża działania, które odbywały się kiedyś w przeszłości. Wyróżniamy czasowniki w formie niedokonanej, na przykład używałem, używałeś, używał, w formie dokonanej, na przykład użyłem, użyłeś, użył, użyliśmy.
Czasownik w języku polskim może występować w dwóch aspektach: niedokonanym i dokonanym. Czasowniki niedokonane wyrażają czynności lub stany, które nadal trwają. Mają formę trzech czasów: teraźniejszego, przeszłego i przyszłego złożonego. Na przykład jem, jadłam, będę jadła. Czasowniki dokonane oznaczają czynności lub stany, które zostały ukończone lub się zakończą. Przybierają formę czasu przeszłego i przyszłego prostego. Na przykład zjadłam, zjem. Reasumując, czasownik niedokonany mówi, że coś trwa, na przykład jem. Czasownik dokonany mówi, że coś zostało zrobione, na przykład zjadłem. A oto przykłady czasowników niedokonanych. Malować, sprzątać, czesać, łowić. Te same czasowniki w formie dokonanej będą brzmiały: pomalować, posprzątać, uczesać, złowić.
Dokonany, dokonałem. Niedokonany, ciągle się dzieje.
Odmiana czasownika przez osoby i liczby. Forma czasownika zdradza, kto wykonuje daną czynność i czy wykonawca tej czynności był jeden, czy może było ich wielu.
Czasownik ma liczby, dwie to fakt. Pojedyncza i mnoga, zapamiętaj tak.
W czasie teraźniejszym formy trzeciej osoby są identyczne zarówno w liczbie pojedynczej, jak i mnogiej. Sprawdźmy na przykładzie, jak odmienimy bezokolicznik biegać przez osoby i liczby. Liczba pojedyncza w czasie teraźniejszym. Ja biegam, ty biegasz, on, ona, ono biega. W liczbie mnogiej my biegamy, wy biegacie, oni, one biegają. Liczba pojedyncza. Czas przeszły. Ja biegałem, biegałam. Ty biegałeś, biegałaś. On biegał. Ona biegała. Ono biegało. W liczbie mnogiej my biegaliśmy, biegałyśmy. Wy biegaliście, biegałyście. Oni biegali. One biegały.
Liczba pojedyncza, czas przyszły. Ja będę biegał, biegała. Albo ja będę biegać. Ty będziesz biegał, biegała. On będzie biegał. Ona będzie biegała. Ono będzie biegało. W liczbie mnogiej. My będziemy biegali, biegały. Wy będziecie biegali, biegały. Oni będą biegali. One będą biegały. Odmiana przez rodzaje. Rodzaj czasownika pozwala stwierdzić, czy wykonawcą czynności jest on, na przykład chłopiec, kot, ona, na przykład dziewczynka, kotka, czy ono, dziecko, kocię.
On płakał, ona płakała, ono płakało. Rodzaj znaj, by wszystko grało.
Czasowniki w czasie przeszłym i przyszłym złożonym oraz trybie przypuszczającym odmieniają się przez rodzaj.
W czasie teraźniejszym tak to działa. Rodzajów nie widać, forma jest stała.
Sprawdźmy to na przykładach. Liczba pojedyncza. Rodzaj męski. On biegał, będzie biegał, biegałby. Rodzaj żeński. Ona biegała, będzie biegała, biegałaby. Rodzaj nijaki. Ono biegało, będzie biegało, biegałoby. Liczba mnoga. Rodzaj męskoosobowy. Oni biegali, będą biegali, biegaliby. Rodzaj niemęskoosobowy. One biegały, będą biegały, biegałyby. Odmiana przez tryby. Wyróżniamy trzy tryby czasownika. Ich funkcje w zdaniu zdradzają nazwy. A co by było, gdyby odmienić czasownik przez tryby? Oto jak odmienia się czasownik biegać dla drugiej osoby liczby pojedynczej. W trybie oznajmującym biegasz, w trybie rozkazującym biegaj, w trybie przypuszczającym biegałbyś. Tryb oznajmujący służy do orzekania, oznajmiania, informowania o czymś. Najczęściej używany tryb czasownika. Występuje we wszystkich trzech czasach.
Najczęściej oznajmiający używany w trzech czasach znany.
Tryb rozkazujący. Czasowniki w tym trybie wyrażają rozkaz, żądanie, polecenie. Nie rozróżniamy tu czasów ani rodzaju. Przykłady to pójdź, przeproście, niech kupią, czytaj.
Rozkazujący wyraża żądanie. Naucz się go, a szóstkę dostaniesz.
Tryb przypuszczający. Służy do wyrażania przypuszczeń i próśb. Wszystkie czasowniki mają końcówkę by, na przykład poszedłbyś, przeprosilibyście, kupiliby, czytałbyś.
Przypuszczający to by, bym, byś, byście. Mam nadzieję, że zapamiętaliście.
Odmiana przez strony. Strona czasownika wskazuje, kto jest wykonawcą czynności i co jest jej przedmiotem. Sprawdźmy to na przykładach. Strona czynna. Ktoś coś robi. Na przykład Czasek pisze list. W tym zdaniu wykonawcą czynności jest Czasek, a tą czynnością jest pisanie listu. Strona bierna. Coś jest robione przez kogoś. Na przykład list jest pisany przez Czaska. To zdanie wyraża ten sam przekaz, ale na pierwszym planie jest obiekt czynności list. W stronie czynnej czynność jest wykonywana przez podmiot. W stronie biernej czynność nie jest wykonywana przez podmiot, mimo że jego dotyczy. Stronę bierną tworzymy za pomocą czasownika zostać albo być w odpowiedniej formie. Czasownik wyrażający czynność przyjmuje formę bezosobową, imiesłowu. W stronie zwrotnej wykonawca czynności jest jednocześnie jej obiektem. Stronę zwrotną tworzymy, dodając do czasownika zaimek się bądź siebie. Odmieńmy czasownik ubierać przez wszystkie strony. W stronie czynnej powiemy mama ubiera dziecko. W stronie biernej powiemy dziecko jest ubierane przez mamę. Natomiast w stronie zwrotnej powiemy dziecko ubiera się.
Gdy podmiot czynność wykonuje, w stronie czynnej się znajduje. Gdy podmiot nie wykonuje czynności, to w stronie biernej gości. Zaimek się, siebie, sobie, sobą jest strony zwrotnej ozdobą.
Strona czynna mówi, co się dzieje. Ja jem obiad, a wiatr wieje. Strona bierna mówi, jak to jest grane? Obiad jest jedzony, a drzewa są łamane. Strona zwrotna mówi, chowam się w domu, boję się wiatru, nie mów nikomu. Czasowniki przechodnie i nieprzechodnie. Nie wszystkie czasowniki występują we wszystkich trzech stronach. Wszystkie mają stronę czynną, większość stronę czynną i bierną, ale tylko nieliczne czynną, bierną oraz zwrotną. Czasowniki, które mogą występować zarówno w stronie czynnej, jak i biernej, nazywamy czasownikami przechodnimi.
Czasowniki przechodnie przechodzą ze strony czynnej na bierną swobodnie.
Czasowniki, które występują wyłącznie w stronie czynnej, nazywamy czasownikami nieprzechodnimi.
Te czasowniki, które strony biernej nie mają, nieprzechodnimi się nazywają.
Oto przykłady czasowników przechodnich, które łatwo dają się zamienić ze strony czynnej na bierną. Na przykład gotować, być gotowanym, kochać, być kochanym, śpiewać, być śpiewanym, rysować, być rysowanym, czytać, być czytanym. Natomiast czasowniki nieprzechodnie to takie, które nie występują w stronie biernej, na przykład myśleć, iść, jechać, leżeć, biec.
To już koniec naszej lekcji. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, podzielcie się z innymi i subskrybujcie. Napiszcie w komentarzach pod filmem Wasze gramatyczne rymowanki. Chcesz dodatkowe materiały? Daj znać w komentarzu. Dzięki za oglądanie.